Irek, czekaj! Irek, co ty wyprawiasz?
Nie widać?
Ja myślałam, że to tylko takie głupie gadanie, ale widzę, szajba trwa dalej.
Iwona, czy ja po chińsku mówiłem? Do Oskara jadę, do Oskara, do Hiszpanii. Taki kraj to jest na zachodzie Europy, kojarzysz?
Możesz nie być takim chamem?
To przestańcie wszyscy głupie pytania zadawać, proszę was.
No dobrze, no to... Jak można wiedzieć oczywiście, jakie masz plany? Jedziesz na wakacje czy co?
Iwona, ja sobie muszę wszystko przemyśleć.
Zaraz jakie wszystko?
Życie swoje całe.
Czyli nas też sobie musisz przemyśleć, tak?
Wszystko to wszystko. Życie to wszystko. Ja cię przepraszam, ale ja w końcu muszę zrobić coś dla siebie.
Aha, no tak, no bo do tej pory robiłeś wszystko tylko i wyłącznie dla innych.
Dokładnie tak i mam serdecznie dość.
Irek, a ja myślałam, że my jesteśmy szczęśliwi razem. No, głupia ja.
Iwona, tu nie chodzi o ciebie.
Ja wiem, że nie o mnie. Tylko o ciebie. Zawsze chodzi tylko i wyłącznie o ciebie.
Tak, bo ja się... zasiedziałem się w tym bagnie krakowskim, rozumiesz?
Irek, jakim bagnie? O czym ty w ogóle mówisz?
No w tej rutynie krakowskiej pieprzonej, żygać mi się od tego chce.
Ale Irek, tak właśnie wygląda życie. Ja nie wiem, co byś ty chciał, żeby się działo.
Dobra, Iwona, bo widzę, że zaraz mi morały zaczniesz prawić. Jak... Dobra, jak chcesz, to zostanę. Jak ty masz zamiar się obrażać, że chcę odnaleźć siebie, to okej, proszę bardzo.
Nie, dobra, wiesz co? Jak chcesz, to jedź.
O, czyli w swojej łaskawości nagle mi pozwalasz yy, łaskawie, tak? Dziękuję.
Nie, wiesz co, po prostu jak masz tutaj zostać tylko i wyłącznie ze względu na mnie, a ja mam później wysłuchiwać, jaki jesteś nieszczęśliwy, to faktycznie powinieneś wyjechać.
Naprawdę?
Tak. Powodzenia.